A dzisiaj Sylwester w Toca Boca przed państwem. Tak, impreza sylwestrowa. Zobaczymy, co takiego będziemy robić w Toca na Sylwestra. Koniecznie napiszcie, jakie wy macie plany na Sylwestra i czy chcecie go spędzić z nami. Także piszemy w komentarzach, a my przechodzimy do naszych prezentów na toce i wszystkiego, co na nas tam czeka. A więc zapraszam cię, Kitek, na naszego wspólnego Sylwestra w Toca Boca. Idziemy?
Naszego razem z widzami!
No tak.
A, to później będą takie drobne informacje.
Information o dzisiejszym dniu. Słuchajcie, najpierw, żeby zrobić Sylwestra, potrzebujemy rzeczy, więc lecimy na pocztę.
Potrzebujemy ciastek na pewno na Sylwestra i potrzebujemy szampana i konfetti.
Ja się boję konfetti po tym, jak mnie kiedyś zamknąłeś w więzieniu.
Nie. Nieważne, słuchaj, to będzie dobry pomysł.
Wow.
Konfetti już mam.
To jest 2023, a gdzie 2024?
Halo, halo.
Halo? Ktoś odbierze mój O, ten trochę za długo czekał.
O, dzień dobry. O matko, Kostek czekał na imprezę i się nie doczekał.
Tak, w 2023 czekał. Znaczy, wiesz, rok temu.
Słuchaj, słuchaj, Muffinka, słuchaj, słuchaj, poczekaj, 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 bo tak.
No.
Klik, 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 klik.
Nie, ja chciałam kitek!
Co jest? Co jest? Ile tego jest? Ej, co jest?
Matko, matko, kitek czeka na świat.
Co się dzieje? Ja klikam i czekaj, zostaw, zostaw, klikam póki się da.
Matko.
Klikam póki... Skończyło się. O matko.
Tu jest jakiś crumpet.
O matko. Co? To jest koteł!
Oni wszyscy na nas czekali.
O matko, ej, czemu tu jest tyle aż prezentów?
Nie wiem, co ty właśnie, bo zepsułeś tokę.
Co to jest?
Strój.
Chyba jakiś dodatek był w międzyczasie.
Ja nie chcę, to nie jest do hotelu. To jest do tego hotelu.
To jest dodatek do hotelu, dokładnie. Ej, odsuń wszystkich na bok, no. Czemu Patryka dałaś na prezent?
Przepraszam. No bo tu jest taki bałagan.
No, bałagan, ktoś tu zrobił bałagan, Muffinka. I to nie byłem ja, zdecydowanie.
No właśnie. Tak, ten psiaczek jest tutaj, słodziutki.
Ej, ale czy możesz ściągnąć Patryka stąd? To jest prezent, rozumiesz?
A może spakujmy te prezenty jakoś i wszystkie... Matko.
Nie, weź się wszystkie na bok, po prostu. No czemu jestem choinką?
Nie choinką, Patrykiem choinką.
Nie, aha, kawałkiem Patryka. Nie, jestem choinką.
Kawał. No właśnie też dziwnie, no.
O, dobra. Teraz elegancko, na Sylwestra ja muszę wyglądać ekskluzywnie i wyjątkowo.
No dobra. Ekskluzywnie. Suwać mi się stąd, ja tu potrzebuję.
O. <laughs> Mówiłem, żebyś tak zrobiła od razu.
No, trochę tak mało tu było. O matko, nasze wspólne zdjęcie.
No tego nie wyrzucaj.
No nie mam zamiaru.
Dobra, proszę tutaj elegancko odpakować wszystkie prezenty, bo mnie nie ma... O matko.
SpongeBob, ale to... A, bo to jest świąteczny SpongeBob.
A, dobra, to nie, to nas nie interesuje.
Okej, czy mamy tutaj coś fajnego?
Co to jest?
Wózeczek jakiś, to na boczek.
Okej, wózek, spoczko.
Torebka, to dla mnie.
Torebka. Ja chcę jakiegoś koteła już mam, to... <gasps> Okulary.
O, stylowe.
Ej, to były moje!
Moje.
Moje... Ej, tam jest, czy tam jest list?
Walizka. Ej, ładna, bardzo ładna.
Aha, nie, mi się nie podoba.
O, czapeczka.
Kapelusz, czapeczka, ty to czapeczka nazywasz.
A, kapelusz właściwie.
Dobra, jeszcze co tu jest?
To jest jakiś strój chyba, tak mi się wydaje. Szlafroczek? Do tego hotelu będzie.
Szlafroczek. Tak, ej, to chyba specjalnie dodali, bo może ludzie byli zawiedzeni.
Uuu. Nie, to strój kąpielowy.
Tak.
Zawiedzeni, co ty?
No tak małą ilością rzeczy w dodatku.
To będzie dla ciebie.
Co to będzie? <gasps> Czy to jest myszka?
Jaki słodziak!
To jest myszka.
No, cute.
Myszka na wakacjach.
Ej, chodź.
O, ja cię kręcę.
O, proszę bardzo.
Co ty no przestań!
Pakujemy.
No, nie no, Muffinka, oddaj myszkę.
Sorki. No dobrze, masz ją tutaj, proszę bardzo.
Dobra, pokaż mi dalej, jeszcze ostatni prezent.
Jest!
Jest!
W końcu!
Udało się! Będziemy mieć na imprezę! O, jaki sztos!
Dobra, teraz bardzo ważne pytanie. Gdzie odbędzie się impreza?
Dzieci. Czekaj, czy to jest dla niej? Już myślałam, że to będzie dla niej.
Nie, a to jest dla Krampeta możliwe. Tak, to będzie dla Krampeta chyba.
Możliwe, bardzo możliwe.
Ej, to by było sztos.
Weźmiemy ją na naszą imprezę, co nie?
Dobra, Muffinka.
To jest zaproszenie na naszą imprezę.
Dobrze, teraz taka mała informacja dla wszystkich widzów, jak będzie wyglądać Sylwester. Czy ty wiesz?
Ja jeszcze dowiem się z dzisiejszego posta, którego dodamy na YouTubie. Będziecie dokładnie wiedzieć, gdzie, kiedy można nas spotkać.
Ponieważ będzie kilka live'ów.
Tak, zrobimy live na Kitka Robloxie. Macie oczywiście kanał w proponowanych.
Na pewno jeszcze zrobimy chyba na TikToku.
Tak, będę na TikToku i możliwe, że z wami wypełniła dziennik Muffinki. Koniecznie w komentarzu napiszcie, co chcecie robić z nami na Sylwestra.
A potem odpalimy konfetti.
Co?
No tak, no co ty robisz? Czemu ty Sylwester nie będzie w hotelu?
Nie?
Hotelu robimy Sylwester?
A nie chcesz w tym pomieszczeniu, które...
Ej, ja miałem fajny hotel. Dobra, możemy jechać na moje piętro.
A nie na moje? Bo jest w połowie puste.
Nie, w moim było lepiej.
No dobrze, faktycznie.
W moim na pewno będzie lepiej. Tam już jest w ogóle przygotowana cała impreza, z tego co pamiętam.
Myślisz?
No tak, tam już wszyscy przyszli na Sylwestra.
O matko, jak tu podrapane. Faktycznie, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Wiesz, czego tu brakuje? Wszystkich rzeczy, tak, no, zeszłorocznego, dobra.
Kitosława! O, pan Kostek!
To jest zeszły rok, to jest taka metafora zeszłego roku.
Także, że co, że był taki kościsty? No, <laughs> czy jakby nie rozumiem.
Że już minął. Dobra, słuchajcie, no to dajcie nam chwilkę, urządzimy tutaj super imprezę.
Halo, halo!
Chodzę, moi drodzy, w pięknych ciuszkach. Zobaczcie, tutaj jest miejsce, moim zdaniem, w ogóle to jest domek tej myszki, bo patrz, ta myszka była wtedy, kiedy był ten dodatek.
No.
Jest tutaj mysz, ale wiesz, jedna rzecz mi nie pasuje, bo ona tu nie pasuje.
Ej, no. Żartujesz?
Ale no przecież to był dodatek mysz, ona tu była dosłownie na prezentach mysz, więc o co chodzi? Tylko on się tu mieści.
No nie. No nie, a crumpet się mieści? Crumpet też mieści, bo myszka jest zwierzęciem, a nie krumpetem.
No się mieści. No ale ono było wtedy.
Chodzi o to, że ona nie ma chyba animacji siedzenia po prostu.
No dobra, nieistotne. Zobaczcie, jak już czadowo wyglądamy.
Czemu mam psiaczka zamiast kota?
I na balkon pójdziemy, jak się ściemni. Teraz idziemy najpierw tutaj. Tutaj mamy oczywiście tańce. Oj, ej.
Dobra, możemy się zmierzyć, zobaczymy, kto lepiej tańczy. Dawaj, dawaj do mnie.
A mogę jednocześnie?
Ta no, chyba tak.
Ej, czemu ty mnie zasłaniasz?
Idź. No bo ja jestem lepszy, to pies cię zasłania, nie ja.
Ej, fajnie to wygląda. To mi się podoba.
No i my, kto... Ej, elegancko, czyli zobacz, możesz na tako zrobić całą imprezę, jak wszyscy tańczą.
No. Mhm.
Wystarczy trochę tych mat rozstawić i zrobić właśnie taki klub, czy coś takiego, to nazwijmy.
Patrz, tutaj czeka na nas.
Jedzonko! Ej, to jest...
No, co jest? A, ciasto!
No musisz... O...
I można je odpalić! Tu mamy napoje.
A kto tam się chowie? Ty widzisz to? Tam się góra schowała i podżera jedzonko, widzę go!
Gdzie? Ej, faktycznie, o matko.
O! <laughs>
No to góra już najlepiej poszła do przekąsek. Tu mamy cały koszyk tych przekąsek. Nawet mamy ciasteczka, trochę jak...
Czy to są soczki? Czy tu jak wrzucisz od góry ten coś, to robi soczek?
Tak, wzięłam, tylko że...
Co to jest?
A, i to jest... O matko!
Tak. Ej, to jest ryż.
Ej, go tu nie było.
Jak to nie było?
Patrz, chmurka podjada tu, a on robi nam tutaj lodowe...
Ej, zobacz, poczekaj, poczekaj.
Czekaj, czekaj, lodowe rożki.
Czekaj, musimy sprawdzić jedną rzecz.
Proszę bardzo.
Daj mi to. Nie działa, ale... A, bo tam jest czapka. Ja chciałem tylko sam lód wrzucić.
Czekaj, bez czapki.
No, spróbuj. Da się?
I co robi?
Będzie sok?
Będzie shake?
No ale daj mu, szklaneczkę musisz postawić.
No tutaj jest szklanka.
No ale to musisz go postawić i teraz to.
A, stąd.
Jest!
<gasps> Jest!
Działa!
Ej, czekaj, a jeśli zrobimy ananasowy?
A, i zobacz, kolor się zmienił. Teraz będzie Żółty, jak naciśniesz.
No.
Widzisz tutaj po prawej stronie masz kolor.
Ale sztosik!
Spróbuj.
Nie, nie!
No, <laughs> no weź!
Nie, on nie jest truskawką!
Soczek truskawkowy byłby.
To nie taka truskawka!
No dobra, już, już. O nie, o nie.
Ile mamy gości? Co jest?
Mufinka, Mufinka, czy ty też chcesz się tego napić? Pierniczkowy, pyszny soczek.
Nie, Kitek!
Dobra, nie, to nie.
Idziemy sobie stąd. Tutaj, dobra, słuchajcie, patrzcie. Już się powoli, albo nie. Jak pójdziemy na balkon, to się ściemni. Już idziemy.
Tak, ja no ej, no, ej, ej, ja też chcę iść, no Mufinka.
A!
O, halo.
No już, chodź. Idziemy, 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 idziemy.
Panie Mieszko.
Patrzcie, w ogóle to też można odpalić. To jest w ogóle ładnie.
Ej, czy to są nowe emotki? Nie, te same emotki, myślałem, że okej.
Nie, były te same. I słuchajcie, oprócz tego, że tutaj już nasz wystrzałowy kościotrup czeka na nas.
Ej, ja muszę to, poczekaj, ja muszę to wytestować, zanim ty pójdziesz. Poczekaj.
No, co ty, czemu zdjąłeś mi czapkę?
Nie, nie, no, nie, no nie, ja chcę tu kościotru... Zobacz. I że jak go zamkniemy.
Kitek.
No co jest? On jest odporny? Ej, odporny jest. Nie ma animacji, przecież jak ja wejdę, to...
Faktycznie.
Chciałem to wytestować, widzisz? Ty się pocisz.
Faktycznie. No bo...
A górę weź wstaw jakąś postać, nie?
Słuchaj to, onigiraj to.
Też nie. Okej, dobra, czyli tylko postacie.
Nie. Onigiri z czym ma się pocić?
No nie, ryżem! <laughs> No co?
Może octem ryżowym? No dobra, zachodzi zmrok. Idzie 12, więc co za tym idzie? I bierzemy konfetti!
Dlaczego to są balony Hello Kitty?
Bo ja lubię Hello Kitty.
Okej, nie było tematu.
No, dziękuję. Mamy konfetti. Kitek, proszę bardzo, trzymaj w drugą rękę. Drugą rękę cię.
Dobra, będziemy teraz konfetti. 3, 2, 1 i my!
Uuu!
To nie było konfetti, to był bąk.
Wow, ej, to nie, to wygląda... O nie, to były bąki! <laughs> Pomyliłam.
<laughs> Nie, to są te, jak to się nazywa, race czy jakoś tak?
Nie wiem. Patrz. O!
No czemu nie, pan Lemur? On ma to na głowie, ręce.
Co on tu robi? Dobrze się bawi tutaj, tak?
Tak, on pływa sobie.
A teraz pora na...
Jacuzzi!
Nie.
Prysznic?
Gdzie ja jestem? Spadłam?
Mufika?
Matko, myślałam, że ja spadłam, a ja tylko przesunęłam balony.
Ojej, no. Musisz uważać, bo to jest balkon.
Wiem. A teraz pora na fajerwerki! Odpalmy najpierw te z prezentu.
Dawaj, 3, 4, myk. Ej, a czemu nie odpaliłaś światła?
I teraz te.
Tu jest światło, na pewno jest światło, czekaj, czekaj, czekaj.
A tu jest światło?
To na pewno jakoś da się odpalić.
Faktycznie. Ale to się odpaliło chociaż.
No, ciekawe.
Fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. No i co? Szczęśliwego nowego roku, misiaki! Chcielibyśmy wam życzyć wszystkiego, co najlepsze. Pamiętajcie!
Dużo zdrówka.
Spełnienia marzeń w 2024. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla was fenomenalny i będziecie się dobrze bawić.
Ferii zimowych, ferii, tak. Potrzebujecie na pewno dużo szczęścia, pomyślności i czego jeszcze można chcieć?
Ciasteczek.
Ciasteczek? <gasps> Soczku z piernika! Dawaj tego No przestań, choć po soczek!
Kitek!